Słuchaj.
Ej, bo mi jest tak trochę...
Musimy nagrać coś strasznego, tylko że ja mogę w sumie wziąć drugą latarkę, zaraz mi się to wyczepi, więc wolę nie marnować jej. Ty to ja biegnę? Ty ktoś tu jest!
Wait a minute. Who are you?
Ty jak to nagrać? Musimy nagrać. O, czekaj. Musi przytrzymać tutaj. Muszę się na niego patrzeć. Poczekaj, nie, niech on nie ucieknie. Nie może uciec. O shit! Co się stało ze mną? To jakiś wirnik jest. Co to jest? Chłopie, to chce mi zwirować. Co to jest? Ty z tyłu.
Stary, on nie słyszy, on nie słyszy, on nie słyszy.
A jak my chodzimy, to tego...
Znaczy, nie widzi, nie widzi, nie słyszy.
Musimy nagrać coś strasznego, tylko jak tutaj nagrać? No to jest straszne, wirnik sam się chodzi, tylko... Tylko jak, jak to nagrać, ty mi powiedz. Czekaj, weź zgaś światło, może on widzi światło. Albo słyszy rzeczywiście, albo może... Sie! Jak to nagrać?
On szarżuje, on szarżuje.
Czekaj. Tylko musimy nagrać coś strasznego, tylko nie wiem skąd...
Masz, i chodź tu, masz.
Co? A skąd ty to wziąłeś?
Było, było koło sto, koło latarki stało.
A, dobra. Teraz musimy nagrać to. Record, tylko gdzie, te, gdzie ten wiertar... Gdzie mister Wiertarka jest? <laughs> Weź mi świeć na mister Wiertarkę. Gdzie jest mister Wiertarka? To jest pa... O kurde, mister Wiertarka. Chodź tutaj. Czy nie wiertarka, tylko...
Ej, H dwa mi się kończy.
O dwa chyba.
O dwa, o dwa.
Tlen, czekaj. Selfie mode.
On, stary, on szarżuje jak byk, on, on nie widzi, on nie widzi, on nas słyszy.
On musi... Chodź tutaj, bo tutaj jest światło. Muszę go tutaj nagrać. Niech on tutaj się nas zagruje. Chodź tutaj! Wiertarka, mister Wiertarka, chodź tutaj. Chodź. Gdzieś ty poszedł, ty? A się musimy to nagrać. Gdzie on jest? Gdzie jest ten mister
Ej, sta stary, bo tu jest zejście na dół.
Dobra, tylko czekaj, tylko mister Wiertarkę chcę nagrać. Halo? O się! <laughs>
Ej, ile masz procent latarki?
お前はもう死んでいる。何？
Ty chyba zginąłem. Chyba. Ty, ja zginąłem. Tylko ty jesteś.
Prawdopodobnie nie żyje. A.
Go to bed.
Spać chodź. Tylko gdzie jest nasz dom? O, tu. Nie, to nie jest nasz dom.
Chyba nieźle, nie? Się bawimy. Tutaj. Jest trochę problem mały.
Straciliśmy wszystko.
No chyba ta.
Bardzo możliwe. Niestety. Kotlety. Tylko czemu to chyba... Nie wiem, co to było. Kurczę, wiertarka man? Ty, ktoś zadzwonił.
Kliknij E, aby wstać.
Ty, co jest? Ale podskoczyłem. Tylko, że... Ech. Kurde, kamery...
Ja, ja...
Kamery potrzebujemy jakby tej... O, masz. O, dzięki.
Ale ja nie mam latarki, ja nic.
To masz, to będziesz moją latarkonoszem. Masz latarkę. Co ty robisz? <laughs> Co ty robisz?
Ej, coś mi się stało, nie mogę, nie mogę wstać.
<laughs> Co ty goście robisz?
O.
Dobra, masz latarkę. To o co tu chodzi? Tu chyba na razie nie.
Jak skończysz misję i zrobisz checkpointa, to możesz dać zdjęcia.
Mm. Dobra, lecimy na misję znaleźć coś strasznego. Znaczy znaleźliśmy, tylko nagrać. Nagrywamy, to jest nasz dziennik pokładowy. Idziemy schodami w dół, no. Wejdź tam tych wiertarkonoszy. Ka ka był kamera, byłby szkibidi toilet, to teraz jest, nie wiem, szkibidi wiertarka, nie? <laughs> Szkibidi wiertarka. Weź, bo ty tą latarką mi potrzy... Ty! Tu się otwiera coś. Tylko ty poczekaj na nie, bo ja staminy nie mam, a ty masz latarkę jako jedyny. Tą turkusową gębą. Ty lewituje to, czy... Czy ta kulka lewituje? What the fuck? A to chyba też mogę nagrać. Poczekaj, nie ruszaj się. Ty się... Ty co jest? Ty, ja słyszę coś, ale...
Chodź, chodź, to
Czemu są lewitujące kulki jakby?
skamerujesz.
O P, co to się... To się kameruje, to się kameruje. To się kameruje.
Wiesz co to jest? Ja nie wiem, czy to nie jest gra tego. A nie, to chyba nie jest ta gra jego. Tego polskiego influencera, ale chyba nie, bo byłoby po polsku. Backroomsy są takie chyba.
A to mogło być też po angielsku jakby dla wszystkich, tylko nie... Czy to jest straszne, że jakaś kulka lewituje? Trochę jest bardziej zadziwiające niż straszne, że kulka lewituje. A bym powiedział. No dobra. No chodź, idziemy. A bo ja w ogóle światło mam w tej tym. Dobra, to S, chłopie, S z tobą. No co tutaj mamy?
I powiedz mi, ile masz procent?
School. Nie, film left trzydzieści trzy procent. Ja muszę tu nagrywać.
Ja mam czternaście.
Tylko ja muszę nagrywać. Nie, bo nie mam latarki. Nie mam latarki, tylko... Ja muszę nagrywać jakby tu film, czekaj.
Zielony.
A jesteś zielony. Może i tam może zielony. Co tu jest? O. Kość mam. Że wyrzucam ją. Jak chcesz, to sobie weź kość.
Podoba mi się to.
No. Ta, to, to miejsce mi strasznie przypomina level z Jurassic World. Dokładnie Jurassic Park trójkę Lego? Że trzeci część, jeśli ktoś wie, o co chodzi, to ten taki, że tam był taki level i, i po prostu były takie kraty jakby tak na górze i wszedłeś.
Gdzie ty poszłeś? Poszedłeś.
Tutaj gdzieś, czekaj, no na górę tutaj chodź. Musimy się trzymać, bo ja cały czas myślę, że ty za mną idziesz, a to są moje kroki. Ja mówię, idziesz za mną cały czas, a ty... No to są moje kroki, nie twoje. Coś mnie, coś mi bije! Coś mi bije! Nie mogę się uwolnić od tego!
Dwa, o dwa cię bije. Skoczyło ci się powietrze.
Nie! To jest jakiś królik! Pomocy! Nie mogę...
Jakbym wiedział. Chyba wiem, gdzie jesteś.
Fuck, to jest jakiś królik!
Idę.
Help me! <laughs> No nie wiem, gdzie tutaj ja wracam, ale dobra, idę byle gdzie. Nie, jakiś pająk! Co, co tu się dzieje? Nie chcę tej gry! <laughs> Nie chcę w to grać! Jakiś pająk mnie je!
Ja też.
Pomocy! No i zginąłem, nie? Pająk mnie zjadł.
Stary.
To wiertarka, man. Bo ta wier...
A no w sumie dobra, zróbmy to. Znajdźmy go, nagrajmy go i, i wróćmy do bazy.
No też tak mi się wydaje, bo to... Bo, bo tam na dole to my nie wrócimy stamtąd nieżywi.
To ty... Ej, bo chyba uma umarłem. A nie, dobra, żyję. A tak dziwnie.
Chłopie, wiertarka man cię nie mógł rozwalić po...
O!
Co to jest?
Śli... To jest ten ślimak. Szybko nagrywaj go.
A to jest ten... Nagrywam tego ślimaka, no. A ja na początku myślałem, że to jest królik, nie?
Chłopie, stań tu koło mnie, on cię nie może tu dotknąć chyba.
Czekaj, a to jest scary, scary, uuu, scary Dawid Czech. Słuchajcie, spotkałem, spotkałem królika! sto procent legit, no nie, ślimaka i on chodzi! sto procent legit no scam! Spotkałem Granny w lesie. <laughs> Oczywiście nie obrażamy tutaj nikogo, to jest tylko dla śmiechu. Dobra, lecimy dur.